Witam kochani, witam bardzo serdecznie do czytania Co Twoja dusza chce, byś wiedział, wiedziała na czas od 22 do 28 listopada 2020. No tak się teraz zerkam, składa, że zaczynamy od 22 niedzieli w roku uniwersalnym 22, więc nic dziwnego, że pokazały się wiadomości, jakie się pokazały. Teraz i sama to rozumiem. Jest to tydzień przed zaćmieniem Księżyca w Bliźnięta, które będzie 30 listopada, a więc możemy już odczuwać tę energię. Więc co może się wyciąć, bo kiedy jest pełnia Księżyca, zaćmienie, coś nagle rozumiemy i coś nagle kończymy. No i aniołki kochane, i tutaj te wiadomości duszy są zawsze pozytywne. Zawsze pozytywne. Oczekiwać najlepszego. No dlaczego? No dlatego, że kreujemy swoją własną rzeczywistość wielowymiarowości. A my jesteśmy w wielowymiarowości, bo jeżeli mówimy dusza, to mówimy inne życia, wiele żyć, stare dusze, wszechświat, galaktyki, więc nie jakieś tam <laughs> 3D rzeczywistość. Teraz widzicie, tu to wszystko, to już to było i to było. Pamiętacie, obie te ilustracje wyszły razem. Ilustracje duszy i pokazuje, ile on ma tego wszystkiego, ile się dzieje. Każdy znowu odbiera tak, jak myśli. Może dużo obowiązków, a może dużo możliwości. Dlaczego nie myśleć w ten sposób? Dużo dobrego. Teraz z kolei tutaj widzimy możliwość znowu. Ona zamyślona i wewnątrz kobieta bądź para, gdzie ona jest w ciąży. A więc można łatwiej zajść w ciążę. Nie chcesz zajść w ciążę, uważaj. Ale dla mnie najbardziej rzeczą kojarzącą się jest coś się urodzi. Coś się narodzi nowego. A więc czego oczekujesz, jeżeli jesteś sama, bądź jeżeli jesteście parą, rodziną, czego oczekujecie, na jakim stopniu świadomości jesteście, co jest waszym wspólnym pragnieniem lub nie. Myślę tutaj, zamyśliłam się głęboko. Może to też tak być, że ktoś pragnie być zakochanym, pragnie być w związku pięknym, gdzie oboje są jak jedność. No i tutaj to się jeszcze nigdy nie pokazało dla nikogo.
Ta ilustracja, czyli jesteśmy dziećmi gwiezdnymi, może tak być, ale na pewno widzicie, ta prawdziwa radość to jest to, kiedy ja zerknęłam na to, to może być anioł, to może być ktoś z galaktyki i to jesteśmy my. Patrzcie, jacy szczęśliwi. Dlatego, że jesteśmy chronieni, jak pod skrzydłem. My nie jesteśmy sami. My nigdy nie jesteśmy sami. A więc mamy swoje anioły, mamy tych najbliższych po drugiej stronie, których może nie widzimy. Niektórzy mają ten dar i doskonale widzą. Otrzymujemy informacje, tak jak ja na przykład, od tatusia swojego, który jest po drugiej stronie. Jeśli tylko poproszę, otrzymam i jestem wdzięczna. A więc mamy tę dodatkową moc, pomoc i powinniśmy czuć się szczęśliwi. Jeśli wdzięczni jesteśmy za to, co mamy, jeśli dostrzegamy dużo dobra i tego, co się dzieje wokół nas, w nas samych, doceniając siebie, kochając siebie, powinniśmy być szczęśliwi. Nawet jeżeli nie idzie wszystko tak, jakbyśmy tego pragnęli. No i jak pięknie się składa, i może ja tutaj postawię to po środku, że ta wiadomość, jedna z wiadomości, przebudzenie, jest, patrzcie, nów księżyca, który był wczoraj, bo ja to robię 16, pewnie pokażę Wam ten filmik 17. O, dusza, jeszcze ciekawiej. 17 numer duszy. I ten nów księżyca w Skorpionie, gdzie ciągle możemy czuć tę energię bardzo, energię Skorpiona. Także energię przebudzenia, bo ta wiadomość oznacza energetycznie podwyższamy swoją wibrację. Każdy dzień zmienia nas na poziomie DNA. Nie wiem jak wy, ja wczoraj po tych wszystkich czytaniach, które zrobiłam na grudzień, już o 18 poszłam spać. I spałam, nie przesadzam, dzisiaj do 7 rano. A więc 13 godzin. Po prostu czuję, że energia się zmienia i potrzebujemy więcej snu, wypoczynku, relaksu, spacerów, być na łonie natury, uziemiać się. Ale spokojnie, kochani, spokojnie podchodzić do wszystkiego. Tu też mi się światło, patrzę, zmienia na zewnątrz. A więc idziemy i jesteśmy w trakcie przebudzania się.
Do swojej prawdy, do tego, co uważamy za prawdę, do tego, co się dzieje w nas i dookoła nas, ale przede wszystkim do samych siebie, do tego, jakie mamy dary i talenty, czego nauczyliśmy się w przeszłych życiach, bo dusza jest wieczna. Dusza nie jest tylko na jedno życie. To ciało na życie, dusza na wieczność. I najważniejsza rzecz w tym momencie jest nie myśleć za dużo, nie analizować, nie kontrolować, nie manipulować niczego, nikogo, ani siebie samych. Dlaczego ja myślę, co ja myślę? Po prostu poluzować. Przykładać dużą wagę do snów. Ja nie wiem jak wy, ale ja też ich otrzymuję tonę i tonę informacji. Bo my wszyscy teraz coraz bardziej będziemy otrzymywać więcej, bo ściana między naszym wymiarem a tymi innymi wymiarami staje się coraz cieńsza. Może tak być, że nagle sobie coś przypominasz, budzisz się i mówisz, a dlaczego ja nie będę malować? I sobie myślisz zaraz, ja nigdy przedtem nie myślałem, że ja mogę malować, czy nie myślałam, że mogę haftować. To nigdy mnie nie interesowało. A teraz może, ponieważ robiłaś, robiłeś to w przeszłym czy w przeszłych życiach. I kiedy zaczniesz coś robić, przyjdzie się tego nauczyć bardzo łatwo. Może też tak być, że nagle zechcesz pomagać innym. Świecić jak ta latarnia jasna. Że nagle masz nowy pomysł, ten aha moment, eureka. Jak najbardziej możliwe. Nowa prawda, nowy koncept, nowa książka, nowa muzyka. A więc otwórz się na to świadomie, że jesteś gotowa, gotowy na otrzymanie tych wiadomości. Może coś zmieniasz, może kochałaś, kochałeś coś do tej pory robić i było absolutnie to cudowne, a nagle budzisz się i mówisz, ja naprawdę już nie chcę tego dalej robić. Już coś się wypaliło, wygasło. No dlaczego? Oznaczałoby to, że czas na coś nowego. Przebudzasz się w wyższej wibracji, widzisz więcej, rozumiesz więcej, pojmujesz więcej i głębiej. I to bardzo dobrze, świetnie. Ale także oznacza, kiedy widzę przebudzenie i nów księżyca, czas na rozpoczęcie czegoś nowego. Może nowy sposób odżywiania się, może nowy sposób spędzania czasu, rozkładu dnia. Może czas otworzyć się na coś nowego, ciekawszego.
Uczyć się czegoś nowego, poznawać się dogłębniej, uczyć się czegoś bardziej. Ok? Więc to jest piękna wiadomość, muszę powiedzieć. Tak jak i zresztą wszystkie. Następnie mamy wiadomość, która tutaj chciała być, patrzcie, sukces. Kochani, a więc nie myślimy o tym, o zaćmienia będą, to już koniec świata, tak, nie żaden koniec świata, ale koniec tego, co było do tej pory. Jeśli było coś dobrego, będzie jeszcze lepszego. Jeśli w ogóle nic nie było, coś się pokaże. No bo sukces oznacza spodziewaj się sukcesu. Sukces nadchodzi. Teraz oczywiście każdy ma nieomalże inne pojęcie, co oznacza dla niego sukces. Jest to kwestia percepcji. Ale co by to nie było, zaakceptuj, że już wygrywasz coś. Że odnosisz sukces, że czujesz się szczęśliwa, szczęśliwy. Bo nie zapominajmy o tym, że czy czujemy się, że odnosimy sukces, to jest kwestia tego, jak postrzegamy. Im bardziej to czujesz w sobie, im więcej miłości, radości, czy potrzebujesz sławy, czy potrzebujesz więcej pieniędzy. O tym myślisz i już czujesz, że to masz. I nie przejmuj, jak to się stanie. Już nie muszę cię obchodzić szczegóły. Już widzisz siebie odnoszącym sukces i już on jest twój. Na tym polega kreowanie swojej rzeczywistości. Może też tak być, że nagle otrzymasz propozycję w tym tygodniu. A więc nie podchodź tak, jak zawsze to było, że może tak akurat to może mnie spotkać, albo słyszę coś dobrego, no to nie dla mnie. Absolutnie nie. Bądź otwarty i ucz się więcej na ten temat. Okej, zasięgnę informacji. Zadam pytania, co to jest. Nawet jeżeli coś poszło nie tak, no, to mogła być lekcja życiowa, to mogła być sprawa karmiczna jak najbardziej. Ale sukces polega na tym, że jeżeli nawet ci się coś nie powiedzie, to czy zostaniesz już tam, w tym dołku? Czy powiesz, ej, to była moja lekcja, teraz już wiem lepiej. Albo to nie był właściwy czas, spróbuję później. Kiedy odnosisz sukces, to znaczy, że podnosisz się z kolan i idziesz dalej. Sięgasz po nowe możliwości. Pokonanym czy pokonaną jesteś wtedy, kiedy się nigdy nie podniesiesz. Tylko uznasz koniec, bym, nic już lepszego nie będzie, no to już muszę tam pozostać. Faktycznie jesteś pokonana, pokonany. A więc ta wiadomość mówi, <clears throat> świętuj nawet najmniejszy sukces. Ktoś do ciebie zadzwonił i coś ci miłego powiedział. Wow, cieszę się, jestem wdzięczna, wdzięczny. Ktoś nagle na ulicy się do mnie uśmiechnął, kiedy już mi się nic a nic nie chciało. Cieszyć się, cieszyć się. Im bardziej cieszymy się, dziękujemy, tym więcej dobrego do nas przychodzi. Zawsze o tym pamiętajmy. O, tutaj kreujemy swoją własną świątynię, sanktuarium, azyl, zacisze czy kącik, gdzie czujemy się naprawdę dobrze, kiedy czujemy się bezpiecznie, kiedy jest czas na refleksję, zagłębić się w ciszy, by usłyszeć głos serca i duszy. Bo tylko wtedy to jest możliwe. Nie w chaosie dnia, nie w nawale informacji, nie w poradach i tym szumie z każdej strony, tylko w ciszy. Słyszeć siebie, swoją wyższą świadomość. Wtedy można otrzymać informację. Wtedy nagle wiemy, co mamy robić, co powiedzieć, jaką decyzję podjąć. Ponieważ zawsze jest ta możliwość, nigdy nie jesteśmy sami, zawsze możemy otrzymać informację. Bardzo ważne, widzicie. No i mamy ostatnią wiadomość. Ja wiem, że ja mogę zrobić cokolwiek zechcę. Jeżeli coś postanowię, to to zrobię i to się stanie. Wytrwałość jednym słowem. Jako dusza, ty masz misję do spełnienia w tym życiu. I tylko ty jeden, jedyna wiesz, co jest właściwą dla ciebie drogą. Jeżeli miałeś czy miałaś czytanie ze mną, co twoja dusza chce, byś wiedział, wiedziała, z kartami duszy, <laughs> oczywiście, to jest najlepsze wyjście, To we wstępie właśnie to usłyszałeś, usłyszałaś. Tylko ty jeden, jedna wiesz. Nikt więcej. Twoja rodzona matka, ni ojciec, ni nikt, nikt, a nikt. Tylko ty wiesz, jaka jest dla ciebie właściwa droga, do czego czujesz pasję, co ci odpowiada najbardziej lub nie i tym się kieruj. To jest ta intuicja twoja takim kompasem, takim GPS, w którą stronę iść, co robić, jak odnieść sukces, jaką drogę obrać. Ta wiadomość też mówi, życie od po prostu tak się nie dzieje samo, tylko potrzebujemy wybrać jakąś drogę. Potrzebujemy to, co kochamy, coś w tym kierunku zrobić. Wiele osób nie spełnia się, nie odnosi żadnego sukcesu, ponieważ boi się, że nie jest wystarczająco dobrym, że przegra, że się nie uda, że zajmuje za dużo czasu, że może to nie jest to. No jeżeli myślisz, że może to nie jest to, to na pewno masz rację. Ponieważ to, do czego czujemy pasję, to jest jak ogień w nas. My wiemy, że to jest to. A więc dlatego mówią, znajdź zacisze. Ucz się na swój temat własny coraz więcej. Zdobywaj informacje, jeżeli coś cię interesuje. Jeżeli gdzieś cię woła coś, zainteresuj się tym. I teraz ta wiadomość mówi, jest czas, ile światła nagle przyszło, żeby uczyć się, podjąć jakieś ryzyko, odważyć się na coś, pokazać swoją wewnętrzną moc. Ale <laughs> najważniejsze jest mieć wyższą wibrację. A więc, czego pragnie twoje serce? Tego pragnie dusza i to jest dla ciebie najlepsze. A więc znowu pytanie, co cię uszczęśliwia? Bo wszystko się do tego sprowadza. Nie kto ci podpowie coś, że to cię uszczęśliwia, tylko naprawdę jak pomyślisz o czymś. To bym robiła, czy tego bym się podjął. I aż ci się serce raduje, aż czujesz się uskrzydlona, wyniesiony na wysokości. Aż chce ci się żyć. To zacznij robić, a cała reszta przyjdzie za tym. Pokaże się I będzie wiadomym. Życzę cudownego tygodnia. Buziaczki i pa.